Jedna stacja. Tu żeśmy nocowali.
Tu Kazimierz, także jedziemy maglewem, już zwalniamy 200 km na godzinę, a było 300 km na godzinę.
Tak, tak. Dlatego to były te pociągi, co
I teraz dojeżdżamy do stacji końcowej, tam samolot leci do stacji końcowej i pojedziemy z powrotem.
No to ci mogę zrobić, Kasia.
Bo to jest tylko taki odcinek testowy, pokazowy, turystyczny.
Nie ma szału.
I serduszko SH, I love Shanghai.
Teraz wolniej jedzie.
Ale nie czujesz
I już zwalniamy, zwalniamy. Już jest 90 km na godzinę.
A to jest tam Woda, to jest woda. Woda. Chyba tak. Tego lotniska tak jest żal, powiem wam szczerze. Nie potrafię tego złapać, ale to lotnisko.
To na razie tyle. Pokażę jeszcze, jak będziemy pędzić z powrotem.
Dojechali?
Mówił Kazimierz Papa.
Na lotnisko.
Ale jeszcze z powrotem.